Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku Heavy Raina. Lecimy się z kolejnym odcinkiem. I ostatnio skończyłem tutaj, bo mieliśmy rozdziały. Yy, I będę ciągle aż leciał. Ta gra ma pewnie dużo zakończeń. Ogólnie też widzę, że niekiedy yy, nie wiem, czy czcionka nie była inaczej napisana na konsoli, bo miałem wrażenie, że to jest V, nie W. Nie wiem. Może tak to ustalili. Lecimy. O, kiedy ostatnio grałem? No po północy. A, to już. Ledwo co nie mogę się napić. Może parasol? A. Nie mogę wejść jeszcze. Tfu, nie mogę myśleć jeszcze.
Lepiej pójdę schodami. Gość z recepcji powinien być w stanie mi pomóc. Szukam już od tygodni. Obym tym razem coś trafił.
Lauren Winter. Coś to panu mówi?
Nie, nie kojarzę jej.
A, oczywiście.
A, ta Lauren Winter. Trzecie piętro, na końcu korytarza, ostatnie drzwi po lewej.
Rzuć pieniędzmi. Od razu ci powiem wszystko. Co tutaj jest, winda? Sko- Scott. A. To chyba tutaj w tym hotelu może nie, nie być windy. Czy mi się da, że on w kamerę się popatrzył. Mm, ostatni drzwi po lewej. Aż mi się skojarzył jeden film. Jezu, zapomniałem, że myszką się porusza postacią. Aha, zapomniałem całkiem.
Lauren Winter?
Przykro mi, tylko umówieni klienci.
Moment.
A udało się.
Pięćdziesiąt dolców. Bez całowania ani żadnej perwery.
Pasuje.
Ja, ja zawsze myślałem, że ona mówi barabary. Czy mi zdaje, czy ona ma wykluczone mieszkanie?
Pieniądze na stół. Masz dokładnie dziesięć minut. Kiedy zadzwoni, to koniec. Jasne?
Okej. Scott. Wyciągaj hajs. No. pięćdziesiąt jej rzuciłeś, czy ile? A, <laughs> mogę jeszcze myśli.
Lepiej zacznij zrzucać ubrania, nie mamy całego dnia.
Nie po to tu przyszedłem.
Ach, kuźwa, glina. Mogłam wiedzieć. Czego chcesz? Na koszt firmy, tak?
<laughs>
Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Rodziny ofiar zabójcy z origami zleciły mi przeprowadzenie śledztwa. Przyszedłem zadać pani parę pytań o Johnny'ego.
Wszystko już powiedziałam policji i nie mam nic do dodania. Proszę dać mi spokój.
hmm. Przekonaj. Albo nalegaj.
Jeśli nie powstrzymamy zabójcy, będą kolejne ofiary. Potrzebuję pani pomocy, Lauren. Może wie pani coś, co przyda się w śledztwie.
Pomóc panu? Niczego pan nie zmieni. Mój syn nie żyje, słyszy mnie pan? Nie żyje!
Przekonaj.
Zabójca nadal przebywa na wolności i znowu zabije, jeśli go nie złapią.
Mój Johnny nie żyje, co to za różnica?
Nie, nie chcę jej od niej.
Jeśli nie znajdziemy zabójcy, kolejne matki będą odnajdywać porzucone ciała synów. Ale pewnie! Co to panią obchodzi? To już ich zmartwienie, prawda?
Gdyby się daje pieniądze, by się obraziła. O, udało się. Czy to był Johnny tam jej syn?
Co chce pan wiedzieć?
Jaki był Johnny? Jakim był dzieckiem?
Johnny był dobrym chłopcem. Czasem bił się z innymi dzieciakami, które nazywały mnie... Wie pan. Chyba na swój sposób rozumiał, co się dzieje wokół niego.
Domyślałem się.
A co z ojcem Johnny'ego?
To nieudacznik bez pracy. Jak wracał pijany, to lubił mnie bić. Odszedł, kiedy Johnny zniknął, tyle go widziałam. Tchórz. Dobrze, że odszedł.
Eee,
Jak zniknął pani syn?
zniknięcie.
Po szkole zawsze chodził bawić się z dziećmi sąsiadów. Pamiętam, że tamtego dnia była straszliwa ulewa. Nigdy tego nie zapomnę. Wszystkie dzieci wróciły do domu około piątej. Wszystkie poza nim.
Hmm.
Nie wie pani, czy znaleźli coś na miejscu? Jakieś ślady albo świadków?
Nie. Powiedzieli, że pewnie uciekł, ale na pewno niedługo wróci.
Na pewno niedługo wróci.
Pięć dni później znaleźli jego ciało. W ręku trzymał figurkę origami, a na jego piersi leżała orchidea.
Okej. Ale nagle zmieniła animację. Może ją pociesz.
Dopiero straciła dziecko. Wiem, co musi.
Nie dotykaj mnie!
Oj. Chciałem dobrze.
Mój syn był moim największym skarbem. Jedyną dobrą rzeczą w tym pojebanym życiu. Odebrano mi go bez powodu. Niech pan idzie. Wyjdź stąd!
Ta, pewnie. Taktowny raczej nie jestem.
Nie wychodźmy jeszcze.
Zostawię wizytówkę na stole, na wszelki wypadek.
Nie ma sensu naciskać. Niczego mi nie powie.
No nie w tym stanie, człowieku.
Gówno się dowiedziałem, ale warto było spróbować.
W sumie nie?
Nie powinienem takiej naciskać. Chyba wciąż jest w szoku.
Jeśli pani sobie przypomni cokolwiek, proszę zadzwonić.
Lepiej stąd znikam.
Chyba złą drogę, jeśli chodzi o kwestię, poruszyłem, bo chyba nie w ten sposób powinienem z nią gadać. Bo wyjątkowo szybko.
Zawsze szukałem wszystkie kieszenie. Jak był Etana.
Loren! Loren, kotku, otwórz!
Troy, czego szukasz? Przecież mówiłam ci, że masz tu nie przychodzić.
Sorry, skarbie, ale...
Cholerna astma. A przez tę zasraną pogodę czuję się coraz gorzej.
O! Uderz mocniej.
Czego chcesz, złamasie?
Lauren! W porządku?
Masz mnie bosko.
Właśnie widać.
Więc szoruj, frajerze!
Z buta.
Znowu ty? Jeśli szukasz kłopotów, to je znalazłem.
Nie wiem, co mam się...
Tak cię pistnę, że ci się odwidzi.
O!
O Jezu. Że? Jakoś łatwiej mi się na padzie robi te quick time eventy.
Troy, przestań rzucać wędliny! Troy, zadzwonię po gliny!
Pieprznij go tą butelką. O! No tak, rozwaliłeś stół. A ta stoi i patrzy, jak oni się leją. Burdę w domu robią. Ty, o, pomyliłem się. Tu już nie musiałem na szczęście klikać.
Jeszcze się zobaczymy, złamasie.
Nic panu nie jest?
Mnie nie, jemu tak. Kto to był?
Były klient, który się mnie uczepił. Jak zaczął się robić agresywny, to kazałam mu znikać.
O, proszę na siebie uważać. On pewnie tu wróci. Przepraszam za bajzel.
Panie Shelby?
Tak?
Dzięki.
Nie ma za co. Takie bez y, gadania machnięcia ręką.
On ledwo idzie. Muszę zobaczyć te więcej, bo tam pewnie można było dowiedzieć więcej. Jak on się nazywał? A tak Ethan Mars, Scott Shelby, Norman. Norman Jayden. <clears throat> Pogoda jeszcze gorsza. Następny co bez parasola.
Boże, ręce mi się trzęsą. Muszę się wziąć w garść. Przynajmniej na razie.
Eee,
Gdzieś zapisałem to nazwisko. Blake, porucznik Carter Blake, zgadza się. Są już dziennikarze. Wydają się dobrze poinformowani. Cholerny deszcz. Pada bez przerwy, odkąd tu przyjechałem. Czuję, że polubię to miejsce.
Cholerę zamknięte, proszę pana.
no, żeby wiedział.
Proszę się cofnąć.
Agent Norman Jayden, F B I.
Ma pan jakąś odznakę, panie Jayden?
Tak. Oczywiście, że tak.
Widzę, że graficznie ta gra podąża za P S cztery.
Dobrze.
Bo takich przemoczonej twarzy nie było na P S dwa, jeżeli
Może pan wejść.
Szukam porucznika Cartera Blake'a.
się nie mylę.
Znajdę go.
Widziałem go tu wcześniej. Powinien gdzieś być.
Dzięki.
Bo on dosłownie woda po całej twarzy leci.
Zapis notatki wideo. Agent cztery siedem zero dwa trzy, Norman Jayden, wtorek, czwartego października dwa tysiące jedenastego, godzina ósma czternaście.
I teraz zaczyna zabawa. E, czy widziałem z tyłu?
O.
Uwaga do Iwo. Krótka bez znaczenia pochodzi od jednego z policjantów badających to miejsce.
To, co mnie wkurza, to to, że czasami ten głos ich jest bardzo cicho. Nie, to już byłem. Co tam w ogóle jest? Widać, tu kawę mają.
Trochę zimno, co? Szukam porucznika Blake'a. Znajdę go tutaj?
Widziałem go tu wcześniej. Powinien gdzieś być.
Może ma pan trochę kawy?
W termosie z tyłu jest trochę. Proszę się częstować.
Krzywa pogoda, co? Czy tu zawsze tak pada?
Zawsze na jesieni. A u was nie pada o tej porze?
No tak. Tak, oczywiście. Kiedy znaleziono ciało?
Przepraszam bardzo, ale kim pan właściwie jest?
Norman Jayden, F B I.
Jeśli ma pan pytania, to proszę porozmawiać z porucznikiem Blake'iem.
Okej. Zawsze tam lek lekko. O, coś mi tu wyskoczyło. Mam nadzieję, że tu nie, nie ten.
Uwaga do Iwo. W wysokiej trawie ślady stóp prowadzące w kierunku ciała. Nie wyglądają na pozostawione przez policję. Na razie brak powiązanych z nim. Uwaga do Iwo. Na ogrodzeniu za linią torów kolejowych wykryto ślady krwi. Wyniki badania krwi wskazują na długotrwały stan wyczerpania fizycznego.
Ciekawe. Ofiara. No super. Garnitur za... O matko, co?
To jeszcze od jeden do cztery? O! Mis... Ja nie będę mieć tyle palców, jeżeli to będzie pięć klawiszy. Hmm. I cały strój do prania. O, nagle się więcej się pojawiło. Sprawdzę. Jest.
Może trochę widać mordercy.
Dzięki. Czy ja tu widzę ślady, ale... To o to chodziło? A.
Uwaga do uwagi. Ślady opon na poboczu drogi za linią torów. Może to są demonstracje. Ciało jest pewnie pod plandetą, przy reflektorach. Ciało pozostawiono przy torach, podobnie jak i inne ofiary. Za dużo tu ludzi. Zadepczą miejsce zbrodni. Szukam porucznika Cartera Blake'a. Ciało nie było ruszane.
Powiedziałeś do siebie.
Skąd tu się wzięła do cholery krew? Ciało nie było ruszane.
Eee. No może po prostu zjadę sobie. To co ja zrobię? I na tyłku. Jezu, okropnie wygląda teraz ten strój. Eee. O!
Trochę pyłków orchidei. Ich stężenie w powietrzu powoli spada z powodu deszczu, ale jest tym większe, im bliżej ciała sprawdzam.
Oczywiście, tutaj widać idzie.
Ej, ty tam! Co tu robisz?
Porucznik Blake? Agent Norman Jayden z F B I. Byłem dzisiaj na pańskim posterunku powiedzieli, że pan tu jest.
Jeśli jest pan miłośnikiem autostrad, deszczu i trupów, to dobrze pan trafi. Mike, powiedz temu złomasowi w buldożerze, żeby zbastował na chwilę. Własnych myśli nie słyszę.
Robi się, poruczniku.
Dosłownie. Wiem, że ja ściszyłem grę, ale...
No, idzie pan? Jayden.
Więc co się stało?
Dziś o szóstej rano jakiś facet wyszedł z psem na sranie i znalazł ciało. Na razie wiemy niewiele. Z tego, co udało nam się zebrać, wygląda to na robotę zabójcy z origami.
Zidentyfikowano już ciało?
E, jeszcze nie. Niedługo będziemy wiedzieć więcej. No i co z tym koronerem?
Jest już w drodze, poruczniku.
Czekamy już godzinę do kurwy nędzy.
Czy czas zgonu został ustalony?
Po stężeniu pośmiertnym było to nie dalej jak sześć godzin temu. Więcej dowiemy się, jak przyjedzie koroner.
Na miejscu zbrodni jest mnóstwo osób.
Nie boi się pan, że pańscy ludzie mogą zniszczyć dowody?
Siedząc za biurkiem nie znajdziesz dowodu. A my nie mamy w zwyczaju niszczyć śladów, nawet gdybyśmy nie byli z F B I.
Prawda.
Nie. No oczywiście, że nie. Tego nie powiedziałem.
Tony! Dziennikarzyny mają zakaz zbliżania się na kilometr od tego miejsca, jasne?
Tak jest, poruczniku.
Eee...
Wiemy, co spowodowało śmierć?
Na ciele nie ma śladu. Możliwe, że został utopiony, jak pozostali. Wiesz, jestem trochę zajęty. Może porozmawiamy o tym później, na posterunku.
Jasne, nie ma sprawy. Mogę się tu rozejrzeć?
Proszę bardzo. Hej, Jayden. Niech pan da znać, jak pan coś znajdzie, dobra? Działamy w jednej drużynie.
Uwielbiam. Dobra, i teraz mogę? <coughs> Przecież dobrze idę. Co jest, Jayden?
Uwaga do Iwo. Ofiara leży na plecach. Brak śladów użycia przemocy.
No, sporo śladów. Yy,
Na piersi ofiary została umieszczona orchidea.
mniej niż dwanaście godzin tam było?
Figurka origami w prawej ręce. Palce prawdopodobnie zaciśnięte po śmierci.
Eee,
Twarz ma umazaną błotem, tak jak inne ofiary.
mm,
Rana powierzchowna na prawym udzie. Krew identyczna z pobraną z ogrodzenia.
czyli to jego krew.
Chyba sprawdziłem tu już wszystko. Chyba dość widziałem. Wracam na posterunek, zanim dostanę zapalenia płuc.
Oni już dawno chyba to mają.
Jas. Zabójca zostawił tylko te ślady, które chciał. Uwaga do Iwo. Ślady butów urywają się w wysokiej trawie. Tutaj kończy się.
No wiem.
Ślady prowadzą na te groble.
Już patrzyłem.
Zabójca musiał schodzić tędy z ciałem. Dziwny człowiek z tego Blake. Niezbyt ucieszyła go moja obecność.
Może będziesz biegł? Idzie bardzo wolno. Już tam patrzyłem, więc... Ciekawostka miejsce do Normana Jaydena to aktor, który dawał mu e, na motion capture twarz. Podobno został podrapany. <laughs> Przez chyba swoją dziewczynę bodajże.
Coś tam ciekawostka czytałem na temat postaci. I ten odcinek już ma... O, śmiało pół godzinki. No wracamy do Latana. O, nowy bonus. Ale ten etap już zrobię sobie w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Heavy Raina. Hej!